Tegoroczne wakacje rozpoczęli aktywnie na kajakach. Ponad stu osiemdziesięciu mieszkańców gminy Lewin Brzeski wzięło udział w spływie kajakowym po Nysie Kłodzkiej.
Wypoczynek na łonie natury to jest chyba jedna z lepszych form spędzania czasu wolnego. Poznawanie przyrody z perspektywy wody to jest zupełnie inne wrażenie niż z perspektywy brzegu. Myślę, że jest to też doskonała forma integracji między mieszkańcami.
Spływy kajakowe stały się tradycją. Kto raz spróbuje, ten wraca w kolejnej edycji. Rosnące zainteresowanie jest wynikiem dobrej organizacji i wyjątkowej atmosfery.
Pierwszy raz to w ogóle płynąłem w siedemdziesiątych latach. <laughs> To już bardzo, bardzo dawno, a teraz to już tak, teraz to już jest trzeci raz na tym spływie. Obcuję się z przyrodą na, na bardzo, bardzo blisko. Można zaobserwować w, w okolicach Wronowa nawet orła czasami, bo się zdarzają, z Parka Stobrawskiego fruwają. No i poza tym się wyrabia mięśnie, oddycha na co dzień. To jest odejście od tego dnia codziennego.
Dzisiaj będę uczestniczyła pierwszy raz w takim większym gronie i myślę, że to jest fajne.
Pierwszy raz w życiu w ogóle siedzę w kajaku.
O, i jakaś obawa?
To znaczy tutaj mnie koleżanka w to wprosiła.
Mam nadzieję, że koleżanka ją uratuje.
Tak, tak, więc ja tak, tak na bezpiecznie chyba, chyba z takim pełnym humorem.
Zawsze to jakaś forma wypoczynku aktywnego.
Kilka podstawowych zasad i można płynąć. Spływ jest dobrym sposobem na spędzenie weekendu, ale i wakacji.
Z tyłu ster, to jest najważniejsze. Zdarzyło mi się płynąć z przodu i próbować sterować. Nie da się nic zrobić i człowiek się tylko denerwuje, także najważniejsze, żeby sterujący siedział z tyłu. Cięższy raczej z tyłu, chociaż no tak, to jest, tak jest najlepiej zdecydowanie. Kajak wtedy nie nurkuje.
Uczestnictwo było nieodpłatne, jednak obowiązywały wcześniejsze zapisy. Zakończenie spływu zorganizowano na przystani Kopanie. Tam na wszystkich uczestników czekał poczęstunek.